Słuchaj tego, bo Norwegia znowu zrobiła Norwegię. Vinmonopolet właśnie wrzuciło do sprzedaży taki kalendarz adwentowy z 24 buteleczkami akewittu, tak, alkoholu. W kalendarzu adwentowym. Oczywiście od razu wybuchła dyskusja. Organizacje zajmujące się trzeźwością mówią: halo, grudzień i tak jest miesiącem, gdzie ludzie piją za dużo. Po co jeszcze odliczać do świąt na procentach? I mają argumenty. Statystyki pokazują, że przeciętny Norweg wypił w 24 roku 6,16 litra czystego alkoholu. I to bez zakupów przygranicznych, więc no wiecie, mieszkańcy Bodø, typowa norweska reakcja. Ja tam codziennie nie będę pił, ale jako zapas na święta, czemu nie? Czyli zero zachwytu, zero dramy, po prostu stoi to stoi. Politycy dorzucają swoje 3 grosze. To nie jest produkt, który pomaga dzieciom w czasie świąt. Urząd Zdrowia, kalendarze alkoholowe nie polecamy, nielegalne. A producent mówi, halo, spokojnie, to tylko degustacja. To nawet nie jest jedna butelka, pół litra alkoholu za 800 koron. Chcesz, spróbujesz. Nie chcesz, to nie. I tu najlepsze. Vinmonopolet przyznaje, że nie chciało tego kalendarza, ale musiało go wziąć, bo spełnia przepisy. Czyli jest legalny, ale nikt nie zamierza go promować. Taki produkt, który leży i udaje, że go nie ma. Norwegia w pigułce. Legalne? Tak. Promowanie? Nie. Co się sprzeda? Oczywiście, że tak.